Pokój, dobro, kochane dzieci. Dzisiaj Was serdecznie pozdrawiam z Podlasia, sprzed sanktuarium, gdzie w bocznej kaplicy, to za chwilkę zobaczycie, jest cud eucharystyczny. Ale o tym za chwilę. Z Ewangelii według Świętego Marka. Jezus i Jego uczniowie przechodzili przez Galileę, lecz On nie chciał, aby ktokolwiek o tym wiedział. Uczył bowiem swoich uczniów i mówił im, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Oni go zabiją, lecz zabity po 3 dniach powstanie z martwych. Uczniowie jednak nie rozumieli tych słów, lecz bali się go pytać. Potem przyszli do Kafarnaum. W domu zapytał ich: o czym to rozprawialiście po drodze? Lecz oni milczeli, bo w czasie drogi sprzeczali się ze sobą o to, kto z nich jest największy. Jezus usiadł, przywołał 12 i powiedział im: jeśli ktoś chce być pierwszy, niech będzie ostatni ze wszystkich i sługą wszystkich. Następnie wziął dziecko, postawił je między nimi, przytulił do siebie i powiedział im: kto przyjmuje jedno z tych dzieci w moje imię, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Kochane dzieci, dzisiaj widzimy w Ewangelii Pana Jezusa i uczniów, jak idą przez Galileę i Jezus w czasie drogi mówi do swoich uczniów, że będzie cierpiał, że go zabiją, a potem zmartwychwstanie. Lecz ci uczniowie tak jakby nie chcieli słuchać tych słów, albo z tego powodu, że w czasie drogi się posprzeczali między sobą. Posprzeczali się, kto z nich jest największy, kto jest pierwszy. To Jezus, mówiąc te słowa, nie miał słuchaczy. One padły na ziemię skalistą, te słowa o Jego przyszłości, o Jego cierpieniu, o Jego chwale. Ale Jezus, wchodząc do domu, pyta delikatnie: o czym to żeście rozmawiali? Poświęca uczniom czas. Pozwolił im się pokłócić, posprzeczać, a teraz ich woła do siebie i mówi: o czym to żeście rozmawiali? No właśnie. A oni milczeli. Oni milczeli. Nie chcieli powiedzieć, że nie były ważne dla nich słowa Jezusa, albo że coś było ważniejsze.
A Jezus mówi: spójrzcie na dziecko. Spójrzcie na dziecko i zobaczcie, że to dziecko, które jest ostatnie, które nie miało nic do powiedzenia za czasów Jezusa, które było pomijane, które było ostatnie. Jezus mówi: to jest dla was wzór. Dziecko jest ufne, dziecko chętnie przychodzi do Jezusa, daje się przytulić, słucha Jezusa. Jezus mówi: przyjmijcie takie dziecko do siebie. Zmieńcie swoje myślenie. Nie o tym, kto z was jest największy. To zostawcie, bo to jest tylko ludzkie podejście, światowe. Ale uczcie się od dzieci, abyście byli zasłuchanymi, ufnymi, prostymi. No właśnie. A jeżeli przyjmiecie to dziecko do siebie, wasze serca staną się jak serca dzieci, to nagle zobaczycie, że otwiera się przed wami całe niebo. Jezus mówi: kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Ojca z nieba przyjmuje. I taki człowiek okazuje się jest największy. Jest największy, bo jest dzieckiem Bożym, bo jest zaproszony do nieba. Jesteśmy w Sokółce, w tym sanktuarium, gdzie Pan Jezus dał się zobaczyć. Mała hostia upadła na ziemię. Kapłan po 2 tygodniach, po pewnym czasie otwiera i widzi, że hostia, Komunia Święta, komunikant stał się cząstką serca. To znaczy krew się pojawiła. Jezus mówi: będziecie ufni jak dzieci, to w to wszystko zobaczycie. Zobaczycie, że was kocham. Serdecznie was pozdrawiam. Pokój, dobro.